Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i profesjonalnie zajmuję się bronią białą oraz szermierką samurajską. Dzisiaj znowu opowiemy sobie kilka rzeczy o japońskich zabytkach. Mam dzisiaj dla Was takie oto wakizashi. Jak już wcześniej wspominałem, jest to zabytek. Mam kilka takich ciekawych rzeczy, bo jest to praca z przełomu Edo i Azuchi-Momoyama okresu. To tak mniej więcej XVI wiek. I teraz tak. Widzimy tu dość dużą krzywiznę ostrza, prawda? Ostrze było wielokrotnie przeszlifowywane, więc tutaj akurat sporo jest kizu, ale jest też pięknie widoczna hada, lekkie ślady korozji gdzieniegdzie i fenomenalny hamon. Tutaj szlif jest zostawiony japoński, oryginalny. Widać tutaj kilka uderzeń było w coś naprawdę twardego, w sensie mimo tego, że ostrze było przeszlifowane, to i tak widać, że po prostu miecz był użytkowany. Nie ma jakichś szczerb specjalnych, ale są takie drobne rysy, które o tym świadczą. I o co chodzi z tym hamonem? Bo tu jest bardzo mocno widoczna hada też oczywiście, bardzo piękna, ale to jest Masume Itame, to jest dość typowy rodzaj hady. Natomiast jeśli chodzi o hamon, to linia hamonu tutaj to jest notare, to jest płomienisty hamon, jeden z fajniejszych, nieregularny, asymetryczny, więc tak też mocno w duchu japońskim. A zabielenie hamonu zrobione tutaj za pomocą tradycyjnego szlifu jest takie, może jest lekkie notare, a może właśnie suguha, proste. Więc mamy takie jakby, no nie wiem, języki ognia i nad tym jakąś taką mgłę. Tak to wygląda, albo szczyty gór i zanurzone w mgle. Tak wygląda ten hamon, jest to przepiękna sprawa. Tego typu krzywizna akurat jest Typowa dla okresu Muromachi, więc dla naprawdę starych mieczy. No ale to nie jest aż tak stary miecz, to znaczy no to jest XVI wiek, więc słuchajcie, no byśmy tak mieli tego typu miecze czy szable u siebie w domu, to by były bardzo dużo warte. To jest bardzo prosta oprawa i co my tu mamy? Tsuba jest okrągła, inkrustowana wgłębnie srebrem, mosiądzem, może złotem nawet. Są obydwa otwory na koga i kozukę. No cóż, dość surowy ma to wygląd, aczkolwiek jest dość ładne, bo to jest też dość taka trudna technika zdobień. Seppy mosiężne, tutaj jest jedna od strony habaki, aż trzy od strony fuci. Habaki miedziane, pokryte srebrem i spatynowane. Do tego mamy bawełniany oplot, już troszeczkę taki zużyty. Menuki mosiężne, również z jakimiś motywami florystycznymi. Fuci i kashira. Tutaj jest fragment pagody z jakimś motywem florystycznym. To są kwiaty, ale chyba nie sakura, chyba nie wiśnia, tylko jakieś inne kwiaty. Trudno powiedzieć, bo już jest mocno wytarte, mocno są wytarte obydwa te okucia. Widać fragmenty, to są miedziane okucia, widać tutaj, że są pozostałości złocenia. I teraz co ciekawe, to tak pod tym oplotem jest nie skóra płaszczki, tylko skóra rekina, o wiele drobniejsza. Już taka trochę rozlatująca się, no ale tak jak mówię, kwestia smaku, w końcu to jest antyk. Ostrze nie jest sygnowane. No właśnie mówię, ma bardzo taki urokliwy ten hamon. Fajny kształt ostrza, ja osobiście bardzo lubię miecze z okresu Muromachi. Tyle to jest ciekawy miecz, że jest z takiego okresu przejściowego, więc wykazuje dużo różnych takich cech przejściowych, łączących pewne dawne tradycje z takimi, które dopiero nadeszły.
No i w zasadzie tyle, jeśli chodzi o ostrze. Bardzo ładne, bardzo ładny hamon, bardzo fajny kształt, bardzo ciekawe wyważenie tego ostrza też. Środek ciężkości jest stosunkowo blisko rękojeści, więc w przypadku krótkiej broni to jest tak, że nie ciąży ona w przód. Wakizashi bardzo często były używane razem z kataną, to też jest ważne, żeby tak nie ciągnęło nas wtedy do przodu, bo tym mieczem będziemy się zasłaniać i pewnie on będzie w naszej lewej ręce, czy po prostu w tej niedominującej ręce, no bo jak ktoś jest leworęczny, to na odwrót. Ale właśnie ważne jest to, żeby nam nie ciążył. Bardzo, bardzo fajne ostrze. Bardzo urokliwy hamon. No i tutaj jeszcze saja. Saja to tutaj ma liczne ślady użytkowania, jakieś nadcięcia. Jest to z magnolii wykonana saja, taka pokryta półmatowo laką. Tu jest haczyk na obi. W ten sposób się zakładało zapas i on tutaj się haczył w ten sposób, że nie pozwalał sai wypaść na polu bitwy. Sageo, które dodatkowo również zabezpieczało saję przed dokładnie tym samym swoją drogą. W kolorze indygo, prosta bawełna, pasuje wszystko jedno do drugiego dobrze. Bardzo fajny mieczyk. Tak to wygląda. Taka ciekawostka właśnie, że ostrze jest z okresu przejściowego i że zamiast normalnej samegały to tutaj jest skóra rekina, takiego rekina rekina. To się zdarza częściej w mieczach tachi niż w wakizashi, no ale cóż, właśnie tak. Także mam tutaj coś takiego dla Was dzisiaj. Myślę, że fajny przykład takiego miecza z okresu przejściowego. Mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że Wam też się podobał ten filmik. Jeśli tak, subskrybujcie, oglądajcie kolejne filmy o mieczach i o szermierce samurajskiej, komentujcie i mówcie znajomym o tym kanale, bo im więcej nas, mieczowych świrów, tym lepiej.